Siemanko, jestem Mateusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Adopt Me. Dzisiaj lecimy do tej oto wyspy z tym małym białym punktem o tam. W tamtym odcinku, tam jest mój dom. Teraz tak lecąc, skapłem się, że to jest, jak widzicie, jeden wielki kwadrat tak naprawdę. Ta mapa. Z dołu. Ale cóż, lecimy. Co to? Trampolina, czyżby? Czy mogę na nią stanąć? Teraz już mogę. Jak ja mam peta złapać? Peta ja chcę złapać! Dobra, lecimy tutaj. Tam już widzimy boisko, balon. Na początku myślałem, że to jest normalna tam ta wyspa, ale się okazało, że to jest to białe, co mieliśmy wcześniej. Tam dali płot. No więc jest dobrze. Siu. To jest chyba wyspa. Bo nie wiem. To jest dziura. A to wygląda jak normalna wyspa. Tak mogę kupić. Czy jest na serwerze ktoś na Nasty? Czy jest ktoś na serwerze na Nasty jakoś? Jest, na Nasty. No jest, więc to może jest normalna mapa, że zbytnio nie wczytana. Czy tu woda jest? Nie, nie! Nie. Dobra, ale już widzieliśmy, co to jest. Ale chciałem zobaczyć inne tory. Dobra, nagram to jak lecę tam. Chciałem inne tory tam zobaczyć jeszcze. Mam blisko do tego w ogóle. No to lecimy. Tutaj właśnie jest taka wyspa. Więc lecimy. Ja tutaj zrobię trochę długi. A puszczę jakąś muzyczkę. Dobra, już dolatujemy chyba. Tak, nie, to chcę dostać peta. Dlatego tak blisko. Chcę dostać od tego typa peta, no więc dlatego do tej armii. Ale lecimy.
Bo jak chcę zobaczyć, jak tam postawię moje stanowisko, to czy ono będzie widoczne później, jak wyjdę z domu, czy będzie widoczne na normalnej mapie. Jakby to wiem, że chcę postawić tam stanowisko i zobaczyć, czy będzie widoczne na normalnej mapie, jak tam są stanowiska. Więc zobaczę. Ty, ciu, to leci. Leci to. Ty, czyżby widmo? Nie wiem. Ja się wyciszam.
Lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness
Jesteśmy już? I teraz ja chcę to zobaczyć tutaj. Tylko czy ja będę mógł postawić tutaj stanowisko. Tu nigdzie nie mogę, jak widzicie. Czy mogę gdzieś na prezencie? Mogę tu w ogóle stanąć? Tak, mogę. No to stawiam stanowisko. Dobra, zabrałem. Stawiam stanowisko. Teraz zobaczymy, co się stanie. Dobra, no to lecimy. Teraz testy, testy nie... Dobra. Ty, zadziałało. O, ale trudne to było. O chłopie, o panie. Jak to mogło tam dolecieć? Aż tam, sorki za tyle. O, ale się zacięło, czekajcie.
Jestem z powrotem. Ty, ubranie mi zdjęło. Czyżby? Tak, ubranie mi zdjęło. Czekaj, dress up. Jeremy. Czy będzie? Nie ma. Cashman. Mini Crucial. Jest. Czekajcie. No i co tu teraz tutaj z koleżanką? Bo mnie psa. Aha, animacji nie ma. No to chyba lagi serwera, nie moje. No kurde. Jest! Czyżby? Jest. No dobra. A no więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Na raska!